Czekaj, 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 czekaj. Ja mam nogę w ogóle. Jezus!
<laughs> Tazor.
Róbcie tak, kurwa. I kurwa zwierzęta. Nie wiem, bo tak chodzimy, kurwa, wszyscy rozjebani w ogóle po terenie. Się kurwa źle skończy potem.
Ja jestem bezpieczny. Jestem w wiosce kanibali.
No właśnie, ja chyba idę do głównej. O! CYAN, pamiętasz, że ja tu przypadkiem na główkę nie skakałem?
Nie, nie tutaj.
Jaka ta kobieta jest wytrzymała?
A nie, wyjebałem w Cyjana zamiast w Sarn.
A gdyby tak skoczyć do dołu na główkę?
Pierdolę, jak on grifuje, nie? Nie rozumiesz, gościu, że ja H P tracę dwa razy więcej?
Pa, cyjan! Pa, a, armor mu teraz zbije.
<laughs> Go kurwa kamulcami rzuca.
Ale on jest troll, dobra, kurwa, czekajcie.
Ała! Berubę.
Jakby co, to jedźcie, bia jedźcie białe borówki, są bardzo zdrowe.
Nie, trujące są fuj.
Lol, jakbym nie wiedział.
Mówiłem do cyjana.
Czerwone, białe do, do pizdy, ee, czarne i niebieskie to K F C. Albo McDonald's. Albo to i to.
Co powiedziałeś? Albo toj toj?
No to i to i.
No tonton.
<laughs> Jo pier... Jebny.
<clears throat>
Dzik!
Kurwa.
Kurwa, dzik! Zero to jest dzik.
Razik.
Zik.
Bo ubiłem dzika. Wreszcie się udało.
Ty, ale to działa, zobacz. Staję na tym, na...
Cyjan.
O, o kurwa!
Ła! Grzyby. Dzik! Właśnie ma ktoś... Czekaj, z czego się robiło taką pochwę? Kurwa, łysy mnie wołał, tymczasem stoi w miejscu, Jezus.
Chodź tam, pokażę ci coś.
Kurwa, przed chwilą byłem u ciebie! Boże święty!
Nightmare, daj garnek! Daj garnek! Daj garnek!
Ja sobie... Czekaj, ja sobie wodę robię.
Ała, kurwa!
Tanawczy, tanawczy i tanawczy. Wszyscy kurwa awczy.
Nie, ja jadłem. <laughs> Temu coś pipczy. <laughs> O Boże święty, tobie ręka się wchłonie.
Kto to pierdnął, kurwa? Ktoś kurwa Bona zajebał.
Ale kurwi.
Jeszcze jak.
Tazor, kurwa. Cyan, odsuń się ode mnie, mam kurwa lagi.
Czekaj, chłopaki, mam tu kilka kanibali.
Stary, ile ja, ja klatkuję w ogóle. Zaraz ci kurwa zajebę bombę. No odsuń się!
Ej, co się tak pali?
No ja mówię, że cyjan, kurwa!
Patrz to! Lewitujący płomień!
No bo to cyjan się kopci, kurwa.
Więc akurat zobacz teraz pierdno.
I pokażę wam chłopaki, kurwa.
A, kurwa!
Co jest? Gdzie on jest?
O Jezu!
Gdzie on jest?
Przeżyłem, kurwa. Ja żyję! W- jedź we mnie wózkiem! Aj, kurwa!
Poleciał!
Co jest?
O kurwa!
Gdzie?
O nie. O.
No kurwa mać! Co teraz?
Kurwa debile. Nie wyciągniemy już tego.
Panu. Co jest, kurwa?
<laughs> Co jest?
Kurwa, pomocy! Ciasną przestrzeń, kurwa!
Kurwa. No tak.
No czekaj. Ma czekaj, nie, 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 czekaj. Stój, nie zamykaj, czekaj, zostaw jak jest. Czekaj.
The, for the forest na hardcorze, by the way.
I teraz. Dawaj, dawaj, kurwa, wyjeb mnie. O! Wyjeb mnie, kurwa.
O, ale to głośne.
Jakie to głośne!
Wypierdol mnie w powietrze.
Jak poleciał!
I dezodorant mi się, kurwa, skończył. Masz, chuju.
Wiesz co? Obrażam się.
Kurwa, zamknę sobie drzwi.
O Jezu!
Cześć. Witam. Serio, kurwa?
Co jest?
Co tu kurwa jest?
O Jezu, nie.
Co jest?
O Chryste.
Co to jest? Co to się dzieje?
What the fuck?
Widzicie to, kurwa? Co ty zrobiłeś?
Ym,
Rozmnożył się.
<laughs> Co jest kurwa?
Ty zrespiłeś baby bossa, kurwa!
To nawet kilka.
Dobra, Nightmare'owi chyba psycha siadła.
<laughs> Co jest kurwa?
Co jest?
<laughs> Wyjebało serwer kurwa.
Co?
Co?
Wyjeba... Gdzie wy jesteście?
Nie ma mnie!
Wyjeba...
Wyjebało mnie!
Wyjebaliście? Tazar wyjebał serwer kurwa.